Oto Franklin cztery, czyli projekt niebanalnego i nowoczesnego domu parterowego. Charakteru nadają mu wyciągnięte ściany szczytowe, a funkcjonalny układ wnętrza sprawia, że projekt ten będzie idealny dla Twojej rodziny. Sercem tego domu jest bez cienia wątpliwości salon, w którym podwyższyliśmy sufit, czyniąc go wyjątkowo przestronnym. Razem z kuchnią i jadalnią składają się na dużą przestrzeń dzienną, w której spędzisz spokojne chwile z ukochanymi osobami. W pozostałej części domu znajdziesz trzy sypialnie, wygodną łazienkę oraz strych, który urządzisz według własnych upodobań. Możesz tam zagospodarować małą pracownię, siłownię lub pokój gościnny. Jeśli szukasz domu unikatowego, a jednocześnie funkcjonalnego i przytulnego, Franklin cztery jest projektem dla Ciebie.